<laughs> Wiktor się <laughs>
Zajada bułką.
Zajada sobie bułę fest taką. Ta bułka większa jak jego głowa. <laughs>
Ale nakręcę dziady.
No nakręcę. <laughs>
Szczęśliwe dziecko.
<laughs> Ale była fest. No jesteśmy teraz w dalszym ciągu przy dworcu głównym, ale od strony południowej. Od strony południowej tutaj taka fasada tego dworca. Nieprawdaż? No, zmiany zaszły kolosalne. Na plus oczywiście. Na plus. Bim, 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 bom, bom, bim, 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 bom, bom. W głębi Sky Tower widać. No, zmiana jest na plus. Bim, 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 bom, bom. Odprowadzamy teraz Edzie do Enki, a my sobie wsiądziemy 125.